Dzień dobry, Adam Urbański, CARRINGTON SERWIS. Witam Was w kolejnym odcinku warsztatowych przygód. Tym razem dzieje się bardzo dużo. Godzina piąta pięćdziesiąt, Las Oliwski, Gdańsk. Jadę w tej chwili do warsztatu po lawetę, po Jaguara E-Type'a. Żeby to zrobić, muszę poprzestawiać chyba co najmniej z trzy inne samochody, których nie wiem jak przestawić. Potem szybko port w Gdyni, e, e, Bałtycki terminal kontenerowy. Następnie Łódź, potem Warszawa i znowu Gdańsk. Także sporo dzisiaj wyzwań, a to dopiero poniedziałek. Odcinek jest emitowany w czwartek, więc do tego czwartku jeszcze wydarzy się bardzo dużo, dlatego że musiałem poskładać dwa Fordy G P W. Jednego Forda G P W dla Muzeum Patryka Mikiciuka, a drugiego Forda G P W Frankensteina, który też swoją drogą wcześniej należał do Patryka. Ale teraz należy już do nowego klienta i zmierzamy do wydania, które odbędzie się w tym tygodniu. Więc oglądajcie, sporo się dzieje i w zasadzie nie wiem, czy do końca nagrania tego odcinka zdążę chociaż jedną noc całkowicie przespać, więc oglądajcie, bo ja jeszcze nie wiem, czy dam radę. I już w warsztacie. Jak widać, wszystko jeszcze pozostawiane. Tak, ostatnio pisaliście w komentarzach o Renault dziewiętnaście. Renault dziewiętnaście y, przyjechało od Bartka Chruścińskiego z Autoironicznych i przyjechało na regulację gaźnika, bo nie ma mocy, nie przyspiesza, nie odpala. Przejechałem się tym dwa razy i nie sprawia to za bardzo przyjemności. Więc, yy, więc tak. A u Rafałka, tak jak pokazywałem w ostatnim odcinku, całkiem nieźle. Porsche pięknie wygląda o tej porze dnia. A dzisiaj znowu działamy w kierunku tego, żeby wyglądało jeszcze lepiej, z posadzoną niżej dupą i z silnikiem, czyli zawożę panewki na Krasnobrodzką Racing. Fakt, mogłem je wysłać, ale i tak jedę do Warszawy, więc, więc zajadę tam osobiście. No i teraz tak, muszę wystawić Dodge'a, muszę wystawić Willisa, ponieważ... A może bez Dodge'a się uda? Nie, nie uda się. Tutaj jest Jaguar E-Type, którego muszę wyciągnąć i muszę go załadować na lawetę i muszę go przykryć plandeką, bo nie wiem, czy nie trafi mnie dzisiaj deszcz. A właśnie a propos tego, że muszę go przykryć lawetą, no to przydałaby się kryta laweta, przyczepa, prawda? Przydałaby się, nie? Dostępne są y, przyczepy kryte dwóch firm. Brian James Trailers, y, czyli to jest y, taka, powiedzmy, jak ma Tomek z Obkaru, taka duża, chociaż mają też inne, inne modele, ale, ale to jest taka. Jest też polska, polska firma Tano. Ym, no tylko, że ja nie mam stu czy dwustu tysięcy złotych na przyczepę. Ale mam pewien pomysł, także zobaczycie to gdzieś we wrześniu, w październiku.
Zaczniemy od renówki. Do renówki tak naprawdę nawet niepotrzebne mi są klucze. No właśnie. Zobaczymy, jak to odpali. Cyk. Trochę ssania. Luz. No i zobaczymy. Może trochę więcej ssania. No właśnie, tak to wygląda. Trochę może ssania odpuścimy. No, także taka to robota z tym. Samochód ogólnie jest ładny, jeżeli chodzi o lakier. Wypierdziany trochę fotel. Całkiem schludny, no ale jednak do, do regulacji. Czy zdążymy go teraz przed urlopem wyregulować? Nie wiem, choć się domyślam. Jednak udało się bez wyciągania Dodge'a. Przygotowana już laweta razem z firmowym busem. Loko przygotowany, a tutaj stoi E-Type. No i tak w ramach podsumowania albo przypomnienia, albo w ogóle <laughs> informacyjnie, no bo wielu jest nowych widzów od ubiegłego roku. Ten E-Type przyjechał do nas w lutym ubiegłego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na samą blacharkę. Najpierw musiał odczekać w kolejce, bo wcześniej robiliśmy I S K sto dwadzieścia, potem czekaliśmy na części, potem znowu czekaliśmy na części i w międzyczasie Rafał, no powiedzmy tutaj trzy cztery miesiące tyle pracował nad odbudową tej karoserii. Nie ma oczywiście tylnych nadkoli, ale to dlatego, że w Upcar Oldtimers Jabłonnej będą robione tutaj szersze nadkola, widebody, więc Rafał nie musiał się tym zajmować. Z wymienionych części, no to podłoga bagażnika, tutaj panel pod tablicę rejestracyjną, tylne narożne panele, progi zewnętrzne, wewnętrzne, podłoga prawa, lewa. Te wzmocnienia Rafał sam wykonał.
Przód naprawiony, te panele przednie też, też są nowe, zarówno te, te jak i te. No i sporo takich napraw. Przód jest do wymiany, rurowisko jest zgnite i zgnite się mówi, tak? Nie zgniłe, tylko zgnite. I pogięte. Ta część tak samo i przednia tak samo, więc tego się nie naprawia, to się wymienia, więc tego nawet nie ruszaliśmy. Tutaj też te, powiedzmy, zadupniki też Rafał wykonał sam na stretcherze i shrinkerze, więc to jest też zrobione. Wewnętrzne panele tutaj, podłużnice i tak dalej, nadkola. To właśnie Rafał tutaj robił, te, te elementy też są nowe, wykonane przez Rafała. No i sporo prac, żeby tutaj ukształtować, spasować tę klapę, drzwi. W drzwiach są nowe poszycia zrobione. No także sporo tych prac. I E-Type wyjeżdża. W ogóle bardzo mały jest ten E-Type pierwszej serii. dwa plus dwa, seria trzecia to już w ogóle jest gigant, moim zdaniem nieproporcjonalny, ale taki całkiem fajny. Dobra, E-Type spakowany. Tak zakładając, że on tutaj jest na równo i z przodu by normalnie jeszcze wystawała trochę maska, czyli ma poniżej cztery i pół metra, czyli gdyby laweta była kryta, to zmieściłby się w środku. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo ta laweta będzie kryta. Eee, spakowałem go tak od góry folią, od dołu nie, bo akurat tylko taką mam. Eee, natomiast w Trójmieście podobno ma dzisiaj padać. Przed chwilą dostałem alert R C B, ale uciekam z Trójmiasta szybko, a w Warszawie i w Łodzi już padać nie, nie będzie. Także śmigam, mam nadzieję że zresztą, zresztą, że zanim gdziekolwiek spadnie deszcz, a ma padać chyba dopiero po osiemnastej, to już wszystko będzie rozładowane. Także śmigam. Tymczasem Rafał już przyjechał do pracy, już pracuje nad Fordem G P W. Bałtycki Terminal Kontenerowy Gdynia. Nie, nie wysyłamy E-Type'a za granicę.
A, pan jest.
Tak, to ja. Tutaj do tego białego busa.
Wrzucamy od tyłu.
Może być od tyłu.
Ja tu nie będę stawiał, tylko od razu wrzucimy, co?
Dobra. Jest i on.
Mamy, zobaczmy, czy
Ciśnienie oleju jest, rozrusznik kręci.
zobaczmy, czy nigdzie nie kapie. Nie kapie.
Chyba nie.
No dobra, no to teraz można skręcić świecę. I można podłączyć kable.
Ale może jedynki nie.
Eee, a ja to już ustawiłem.
A już ustawiłeś? A, dobra.
Tak, bo, bo skoro było zaznaczone wszystko i tak wyszło na to, że się zgadza, no to ustawiłem. Popuszcza z tego.
Paliwo?
Nie. Jest luźny ta klapka.
No.
Przesuwa się w tą i z powrotem i tak nie popuszcza, a tak popuszcza. Słyszysz?
Dodaj gazu jeszcze.
Tam fotel drży.
Co?
Fotel drży tutaj.
Tak. Ale nic nie cieknie.
Nie, nie, okej, wszystko w porządku, więc...
To jest jakaś paletka. Panewka. Nasadka. A, to moja.
No, to, to, to hałasuje.
Tak. Yy, skrzynia jeszcze do poprawki, dlatego trzymam sprzęgło. Obrotów jeszcze można trochę. Wydaje mi się, że będzie można już błotniki zakładać, no bo przy silniku się już nic nie dzieje, nie? Środowy wieczór w Carringtonie. Ford G P W prawie już gotowy. Fakt, że teraz mamy straszny bałagan tutaj wokół niego, bo sporo się dzieje, ale jest akumulator, jest rozrusznik, prądnica w formie alternatora. Wszystko działa. Bardzo ładnie samochód odpala, nic nie cieknie, trzyma ciśnienie oleju, trzyma temperaturę. Skrzynia biegów już działa poprawnie. Natomiast to, co nam na razie nie działa, to w reduktorze nie wymieniałem jeszcze łożyska i wałka od choinki pośredniej, więc to jeszcze będę musiał zrobić. I uwaga, To jest hałas teraz z reduktora, ale silnik pali pięknie. Więc mechanicznie tylko ten reduktor. Włożone już są półosie napędowe, wał przedni tak samo jest już na swoim miejscu, więc samochód ma już napęd na cztery koła. Wszystko jest podłączone. Jutro zostawiamy sobie, czyli w czwartek, ostatnie malowanie. Ja będę czekał jeszcze na ostatnie trzy paczki, jedną z Poznania, z Gliwic i z Francji. Ta z Gliwic została dzisiaj wysłana, czyli w czwartek, czyli kiedy wy to oglądacie, ja już to mam. Ta z Francji została wysłana w poniedziałek, więc też powinna już być jutro tak naprawdę ta z Gliwic. Od Szarego jest zapasowa, w razie gdyby ta z Francji nie przyszła. No i jedna paczka jeszcze będzie szła właśnie od Maćka Jareckiego z Poznania i to awaryjnie w związku z tym reduktorem, a to od niego ten reduktor kupiłem, więc najszybciej będzie po prostu od niego też wziąć wałek i łożyska, zwłaszcza że nikt tego na razie nie ma, a jest to potrzebne. Także jesteśmy na dobrych torach. Teraz będziemy montować już błotniki, grill, maskę i szykować, żeby wszystko jutro zostało polakierowane. Dodge. Dodge'em się zajmiemy, jak wrócimy z Normandii, a do Normandii jedziemy już w najbliższą niedzielę, więc jeszcze zdążycie jeden odcinek przed naszym wyjazdem zobaczyć, a kolejne już będą z Normandii, tylko właśnie nie wiem, jak uda nam się w Normandii nagrywać. Znaczy nagrywać nam się pewnie uda, ale gorzej będzie z wysyłaniem, zwłaszcza że nie będziemy mieli dostępu do internetu oprócz tego, co będę miał w normalnym roamingu, ale nie wyobrażam sobie w roamingu wysyłać odcinka, będąc gdzieś tam na polu pod namiotem, więc, więc może być delikatna przerwa. Natomiast to akurat nie grill, nie samolot, ale to, co przywiozłem w poniedziałek z Warszawy, to jest kolejny Ford G P W. Zaraz spróbuję tutaj światło jakieś, o. To jest kolejny Ford G P W i to jest Matching Numbers, październik tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. E, samochód, którego będziemy odbudowywać w stu procentach. Widzieliście go wcześniej, jak pokazywałem go Wam jeszcze na placu odpraw celnych w Warszawie na Żeraniu. No to samochód został zakupiony. Trzeba z nim jeszcze zjechać z lawety. Już pasy są rozpięte, tylko go zrzucić.
E, rozebrać, zmagazynować, no i zaczynamy renowację. E, wracając z Normandii przewieziemy też części do niego, e, więc, e, więc tak, kolejny Ford G P W. Ostatnio same Fordy, e, bo i ten, i Frankenstein, e, i Patryka Mikiciuka samochód, e, i jeszcze krakowski G P W, który też na jesieni wyjedzie. E, I jeszcze jeden mam projekt taki G P W, który będzie budżetowy bardzo. Więc, więc tak, same Fordy. Same Fordy. Tu jest jeden błotnik, tu jest drugi błotnik i grill, także maska, wszystko do montażu Forda G P W. I tak, dzisiejszy odcinek nie był zbyt długi, mimo tego, że bardzo dużo pracujemy, bo po prostu w tym całym stresie związanym ze zbliżającym się terminem, ze zbliżającym się wyjazdem, nie, nie mamy za bardzo jak, no ja nie mam po prostu jak tego wszystkiego nagrywać, bo to ciężko jest, jak się pracuje na przykład dwudziestą ósmą godzinę, bo wyjechałem na przykład w piątek rano o tej piątej, w poniedziałek rano o piątej wyjechałem i wróciłem do domu we wtorek o dwudziestej drugiej i cały czas w pracy. Tutaj, jeżeli chodzi o Rafała tematy, to jest podszybie, poszycie ramy szyby wraz z dodatkowymi elementami do tej ramy szyby, która jest w trakcie naprawy. Teraz trzeba ją wypiaskować w Prosodzie Trójmiasto. Tu jest kawałek nowej rury, góra jest naprawiona, a to jest stare poszycie. Także nad tym pracuje Rafał. Też poprawię tutaj jeden błotnik od G P W. Jakieś zgrzewki, jakieś doróbki i tak dalej. E, Pracuje też Rafał nad fotelami. Zaraz postaram się pokazać, jeżeli je gdzieś znajdę. O, tutaj na przykład wewnętrzna ramka szyby. E, Tym też się Rafał zajmuje. No i właśnie, gdzie te fotele? Tu jest na pewno jeden. Fordowski fotel od, zdaje się, tego angielskiego Forda G P W. Ale taki do poprawek. A, tam jest jeszcze drugi fotel, właśnie. Siedzisko nowe, zrobione przez Rafała.
I proszę bardzo. I tutaj też nowe nóżki, nowe zawiasy. I to też ogarnięte. I to jest, i to jest do Forda G P W e, Scripta, tego, którego nadwozie tutaj sobie stoi. I do tego ciach, siedzisko. I będzie fotel naprawiony. Dobra, takie tematy blacharskie, e, mechaniczne, to się dzieje u nas e, przed urlopami i w trakcie urlopów, bo i Paweł jest na urlopie, chociaż już wrócił, ale nie do pracy, tylko tak przyjechał nam trochę pomóc dzisiaj, e, za co bardzo dziękuję. E, Tomka nie ma, a my z Wojtkiem ciśniemy Forda G P W, żeby go ukończyć, więc oglądajcie też niedzielny odcinek, kiedy samochód będzie już na pewno gotowy i kiedy odwozimy go do Łodzi. Potem po naszym urlopie on wróci tutaj jeszcze na serwis, bo jeszcze kierunkowskazy będziemy chcieli zrobić, znaczy klient chce, żebyśmy zrobili. No i zrobimy oczywiście pierwszą wymianę oleju i tak dalej, i tak dalej. Także, także jeszcze samochód się u nas pojawi, ale już w najbliższą sobotę zobaczy go klient i będzie mógł sobie nim pojeździć. My już swoją drogą mamy nabite na podnośniku trzy mile, ale więcej nabi- będziemy nabijać już, już w terenie, jak już się upewnimy, upewnimy, że na podnośniku na pewno wszystko jest ok i, i dalsze kilometry, dalsze mile będzie już robił klient. Przepraszam, że jestem dzisiaj strasznie niewygadany i odcinek jest krótki, ale uwierzcie mi, pracy mamy mnóstwo, a ja staram się dla Was po prostu regularnie odcinki nagrywać i wrzucać, więc dlatego dzisiaj tylko tyle. Dziękuję, do zobaczenia w niedzielnym odcinku, kiedy G P W będzie już gotowe.